Kroki. Nie no. To był no-scope jak coś. To był no-scope w głowę. No-scope w głowę jakby coś. Dokładnie tak, a to dopiero początek tego, co zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Ponieważ sprawdzimy dzisiaj dwie nowe taktyki, które są możliwe po wczorajszej aktualizacji, a oprócz tego wydarzyło się coś serio, turbo dla mnie niespotykanego. Więc oglądajcie do końca, wczorajszy mikrofon zgarnął ten oto pan, a jeżeli to ty chciałbyś dzisiaj zgarnąć karnet bojowy, to napisz w komentarzu, co według ciebie znajduje się tutaj. Wpisz kodzik J A C O B w sklepie Fortnite, lajkuj, subuj, a my lecimy. I zacznijmy naszą przygodę tutaj. Lecą. Jezu Chryste, Panie, jak się wystraszyłem. Co to? Nie tego szukam. A to? Ja pierdzielę, to jest żart? Nie no, trzeci. Pewnie. Pewnie. Nie, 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 nie zabijaj mnie. Just nie zabijaj mnie. Ja jestem dobrym człowiekiem, stary. Nie robię ci krzywdy. A tak, ty chcesz mnie zabić, pewnie. Muszę, widzowie. Nie szanuję takiego czegoś. Rzut monetą. Jak wypadnie Midas, to kontynuuję challenge. Błagam Midas, błagam Midas, błagam Midas. Escape, wyjdź. Wróć do lobby. Tak, zajebiście. Co to? Fajne, lubię. Biorę. Pijemy i schodzimy powolutku na dół. Błagam, Flint. Mhm. A może tutaj? Mhm. Mam, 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 mam. Widzę. Super. Ziomek u góry. Na tysiąc procent. Ty, gdzie on jest? Albo mi się wydaje, albo tu. Taj, dawaj. Otwórz. Nie no, stary, co my robimy? Jaki to jest dziwoląg. Nie uciekaj. Raz, dwa, oj. Trzy. Oho, kolejny. <laughs> Dobra, a teraz się tak szybko zrehabilitowałem tym flintem, że to coś pięknego. I co, to wszyscy? Kroki, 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 ziomek. On chce ukraść mój samolot, chłopie! O, ale ja daję głowy. I mamy gównolota. Nie, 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 no przecież oczywiście... Przejechał to, przejechał. Zaskakująco dobrze. Strzały, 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 mayday, mayday. Lecę w chłopa, lecę w chłopa. Dobra, pięćdziesiąt pięćdziesiąt do boksa, ty dostał. Raz, dwa, trzy. O nie, on ogarnia. On ma tak zwany mózg, a może nie? Oj, kolego, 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 jaki zagubiony, Boże. Pierwszy wniosek, Flint jest mega dobry do podmieniania. Szary flincik lepszy, strefka, lecimy. Tym, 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 tym. Bijam się. Chyba w końcu znalazłem ludzi. Czekajcie, czekajcie, czekajcie na Kubusia. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Niedobrze. Kolejny chłop dostał. Tu kolega też. Top pięć. Gościu kampi. Dostał. O, nawet flincika nie musiałem używać. I pyk, ponownie zielony. Ktoś jeszcze musi być. Halo, halo. Ty gościu uciekł? Tak. O, w dupę, on tu wraca. On tu wraca. Dawaj, wiedź we mnie, wiedź we mnie. Ojoj, nie tak to miało wyglądać. Zagrajmy boksik. Kolega ma mało pingu, ale to nie jest problemem. Kolega nie wie, co się dzieje. Ja nie mam maców. O, w dupę. Kupię pięćdziesiąt pięćdziesiąt do boksa. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, dawaj. Podmieniam, ale nie podmieniam. Otwórz. Zajebiście. O, ja mam zero H P. jeden H P. Jestem dead. Jestem dead. <laughs> Wolna pompa. Flint. Człowiek krzak. Nie, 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 nie. Nie uciekaj. Nie, no nie. Robię akcję. O, w dupę, on tu nie wleciał. Gościu dostał. I śpi. I to jest to. Przejmujemy statek. I jakiś chłop do mnie strzela, nie? Dobra, kasuję go. Pyk, flincik, pyk, bomba. Teraz pyk, pyk, pompeczka. Dziękuję, do lobby zapraszam. Pozdro. Tom, tom, tom. A gdzie samolot? O, jest. Trzeba stworzyć pas startowy i lecimy. Co ty pikasz, gościu? Jakie mało paliwa, co ty jesteś R S pięć? Leć jak ci każę i nie marudź. Nie, no nie, no chłop nie leci. Pewnie, pewnie, pewnie. Mega technologia. Trudno się mówi, samolot nie działa, więc lecimy armatą. O kurde, tu jest gościu, tu jest gościu. Czekaj, jak to złożyć? A tego się nie da złożyć. Mega, mega im poszło. Ziomeczek u góry, witam. Otwórz, o tak, pokaż. Pokaż, pokaż co potrafisz, mega ci poszło. Bardzo fajnie. A kolejny to małpa, tak? Nie ma problemu, przeładujmy sobie wszystko, pyk, pyk, pyk. Dziękuję, double pompeczka, witam. That was fast. That was so fast. Złoty sztucer do kompletu. Czy może być lepiej? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Co? Jak on to przeżył? Czekaj, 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 czekaj. Nie leczymy się. Nie pozwalam. Ale ty jesteś szybki. O mój Boże, czy to Mongraal? M nie no, kolejny ziomek. Ile tu jest tych ludzi? Nie, no nie, no nie, no przecież ja zaraz nie wytrzymam. O, ja zapomniałem, że on ma krzaka. Tiririririririri. Mam mało maców. Koledzy to małpy, ale małpy chyba się biją. Czekaj, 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 czekaj. Raz, dwa, śpi. Dawaj drugiego, dawaj drugiego. Albo w dupie z drugim. Ucieknijmy. Nie, no nie, on mi nie da się uciec. Udaję, że schodzę. I co on teraz robi? Idzie, idzie, idzie. Dobra. Złapał bejcik, złapał bejcik. Myślę, że poszedłem. Ja pierdzielę, chłopie, mam tak duży umysł. Nie wiem. O, w dupę chyba nie mam jednak. Dał R P G, nie? Nie wiem gdzie. Drugiego dał. Jest jakaś małpa. Jak da tutaj do środka, to jest po mnie. Odpuścił. Odpuścił! Dobra, mam największy umysł w Europie Środkowo-Wschodniej, nie? Top pięć. Spinaczka, na spokojnie. Leczonko, nie ma. Ale jest skrzyneczka. A mnie apteczka i to mi się podoba. Ja to wygram, ja to wygram. Kroki. Nie, no. Uuuu! To był no-scope jak coś. To był no-scope w głowę. No-scope w głowę jakby coś. Chłop obserwuje. Chłop nie wierzy. Jak coś, to nie jestem cheaterem, proszę mnie nie zgłaszać. Ej, to było grube. Kupujemy i doimy. Słoiczek. Top trzy. Szybciej kupuj, szybciej. Zone idzie, dobra, chill. Ej, schowajmy się tu. Przecież to jest zajebisty plan. Stanę sobie tak, jak ktoś wejdzie, to pupu. Idzie, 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 idzie. A, on wie. Nie, no pewnie. Jasna sprawa. Jasna sprawa. Nie, luzik arbuzik ogólnie. Każdy by sprawdził taki domek. Każdy miałby tysiąc śmierdzi bomb. Co robimy? Podjeżdżamy i jasne. Chłopie, nie ma problemu. Łap trapa, łap... Nie, no nie, no nie! One pumpa dostałem.
Natomiast w następnej grze wbiłem top dziesięć, nie znajdując aż do tego czasu itemu, którego szukałem. Który rzekomo istnieje i nie wypada. Więc uznałem, że w tej grze spróbuję coś sprawdzić. No chyba że teraz wypadnie... Oczywiście, że nie. Mapa. To się przyda, bo itemy ze skarbu wykorzystam, jak będę w top dwa. Jest top trzy. Pan Zone. Kurde, najważniejsze w tym momencie jest to, żeby nikt mnie nie zobaczył, żebym z nikim nie walczył, żeby panowie się zabili. Speedrun. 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 Top dwa. Chodzę do strefy. Budujemy serducho. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest chłop. Stary, patrz. Ja wyrzucam wszystkie itemy, żeby nie było. Wszystko wyrzucam. Proszę. Wszystko, wszystko, wszystko. Odsuwam się od tego, ja cię nie chcę zabić. Patrz, też wyrzucił itemy. I płaczę. Daj wina, daj wina. Czy ludzie mają uczucia w tym sezonie? Proszę, czy mają? On coś niszczy. Nie wiem, co on niszczy. Nie wiem, co on robi. Zabij mnie. On mi coś pokazuje. Co ja mam zrobić? Mam cię zabić? O, o co chodzi? Nie, ja cię nie chcę zabijać. Jaki dobry człowiek, ale ja nie rozumiem. Ma, mam to wziąć, czy co? Biorę. Zabrał. Oho. Chyba nie. Biorę, biorę. A, ale mam strzelić? Kiwnij tak. Dobra, strzelam. Nie. Okej, oddaję, oddaję. Masz, masz. Masz. Ja nie rozumiem, o co mu chodzi, nie? Gość sobie poszedł. Chyba był jakiś test. I on uznał, że ja nie jestem godzien. Dobra, wraca. Nie zabija mnie jeszcze. Ale on mnie zabije. Ja czuję, że on mnie zabije. Dobra, wyrzucił znowu itemy. O co chodzi? Ma mam to podnieść? Aha. Nie, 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 nie zabijaj, nie zabijaj. On siebie wyrzucił do strefy! Boże, kochany! Dziękuję! Czy on teraz idzie skoczyć z wysokości? Czy on naprawdę mi oddaje wina? Jaki kochany człowiek. Jaki kochany człowiek. To jest pierwsza próba, przypominam. Dobra, ale co jak co, gościu jest turbo spocony. I co się teraz dzieje? On zaraz wyciągnie apteczkę, chłopie. Pa, pa, pa. On wraca do strefy! A nie, nie wiem, o co chodzi. Ty chłopie, co się dzieje? Ty umierasz, tak? O co ci chodzi? Mam coś podnieść? Nie wiem, co się dzieje. On mnie zabiera riftem. Wygrałem! Dobra. Mega, mega dziwne. Likwidacja zero, asysty zero. Kariera, powtórki. O, mam go. Monina, spocony uśmieszek. Dodaj. Wysłano zaproszenie. Przysięgam, jak mnie przyjmie, to od razu kupuję mu trzynaście i pół tysiąca fałdolców. Odpalmy trackera. trzysta trzydzieści cztery winy i tysiąc zagranych godzin. Miał sześć killi i niestety nie przyjął mnie do znajomych. Turbo szkoda. Ziomek. Stój, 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 proszę, proszę, proszę. Oho, dostał. I raz, i dwa, i wjeżdżamy do boksa, pyk, pyk. Mordo, mordo, no nie. Kolego, kolego. No nie da się tego wszystkiego mu zabrać. No przecież nie wytrzymam. Musisz otworzyć. Dobrze. Flincik. I pompeczka. Nie, nie. Misiu. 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 Śpisz. Top dwa. Koronka out. Halo, halo. Przy dropie go nie ma. Jest, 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 jest.
Nie, ja umrę w locie, ja jestem taki głupi. Ujemny I Q Jacob. Dostał. Popijam Flinta. O, patrzcie, on się boi. On, on czuje respekt, on czuje respekt. Pyk. Wow! Ale mu dałem, ale mu dałem. Chłopie, co ty się leczysz bigiem? Co ty się leczysz bigiem? Powiedziałem coś. Otwórz to. O, pokaż, że masz jaja. To jest moje. Otwórz, otwórz. Patrz. Patrz, mamy to! No, Flincik oddaje. Flincik plus pompa, gościu. Zaliczone.